W momencie, w którym zostaną wprowadzone plany ogólne, będzie określone, co na danym obszarze można zabudować i będzie możliwość zabudowy mieszkalnej, przemysłowej, usługowej, a na przykład na części terenów i 80% gminy będzie brak możliwości zabudowy, czyli tak zwana strefa wyłączona albo po prostu nieruchomości rolne, czyli do uprawy rolnej bez możliwości zabudowy, koniec, kropka. I teraz jak to będzie miało wpływ na całą gospodarkę nieruchomościową w Polsce? Mianowicie będzie mniej działek dostępnych do kupienia z możliwością zabudowy, bo my na tych działkach rolnych możemy sobie to, co mówiłem wcześniej, wystąpić o warunki zabudowy, ale takich warunków nie dostaniemy, bo gmina z góry określi, że ten teren nie jest przeznaczony pod zabudowę, koniec, kropka. I teraz mamy dużo działek, które możemy wystąpić o warunki, które możemy się odwołać i które finalnie możemy po 3 miesiącach, po pół roku, po roku dostać możliwość zabudowy takiego terenu, domu, podzielenia tych działek, odsprzedaży tych działek. Ty jako właściciel albo jako osoba kupująca, inwestor, masz szerokie pole działania. Natomiast po wprowadzeniu nowych przepisów, które już teraz się dzieją, przypominam, zostają wprowadzane, nie będzie takiej możliwości. Tam, gdzie masz zabudowę, powiedzmy, że gmina określi, 80% to jest rola, 6% to jest zabudowa mieszkalna, ileś procent to jest zabudowa usługowa, przemysłowa i tak dalej. Powiedzmy nawet 15% gminy to jest zabudowa mieszkaniowa. Ale to już nie pojedziemy sobie w obojętnie jakie miejsce, nie powiemy, że ja chcę postawić tutaj dom, składam warunki zabudowy i ten dom mam możliwość postawić. Nie będzie takiej sytuacji.